10 lat temu, kiedy otwierałam salon, nie miałam zupełnie, moje wykształcenie zupełnie było niepowiązane z branżą beauty. Jako mała dziewczynka od dziecka gdzieś po głowie chodziło mi taki pomysł, marzyłam i chciałam pracować w branży beauty, natomiast największą przeszkodą, jaka stała na mojej drodze w takim wieku nastoletnim, to było to, że wydawało mi się, że muszę lubić biologię, chemię, aby móc po prostu studiować coś związane z kosmetologią, z medycyną. Jestem artystką, wizjonerką, wszystkie ścisłe przedmioty. Byłam z nimi na bakier, więc tak naprawdę stwierdziłam, że pewnie nigdy się tą branżą nie będę zajmowała. Kiedy już byłam dorosłą dziewczyną, stwierdziłam, że pora zrealizować marzenie i zająć się branżą beauty. Kiedy pojawił się na mojej drodze lokal, który mogłam wynająć, wiedziałam, że będę pracowała albo w beauty, albo w modzie. I dzisiaj, opowiadając tą historię, właśnie zabawne jest to, że ja do tej mody wróciłam, bo dzisiaj projektuję modę dla beauty. Więc po 10 latach mogę powiedzieć, że zrealizowałam za jednym zamachem dwa marzenia. Ja na odwadze buduję biznes, spełniam marzenia. Ja przede wszystkim swój biznes buduję w oparciu o marzenia i tym polecam się kierować i przede wszystkim też często podpieram się tą odwagą. 10 lat temu założenie salonu, kiedy nie mam do tego wykształcenia, była to bardzo odważna decyzja i tak naprawdę tutaj na tej mojej drodze zawodowej mogę wyłonić takie trzy przełomowe momenty, którymi chciałabym się podzielić, z którym Ty jako mój odbiorca, z których możesz skorzystać. I tak naprawdę pierwszym przełomowym momentem było to, kiedy połowa mojego zespołu po raz pierwszy odeszła ode mnie. W momencie, w którym pomyślałam sobie, może nie nadaje się do tego biznesu, ludzie nie chcą ze mną pracować, straciłam zespół. Dziś wiem, że był to moment przełomowy, bo wtedy powiedziałam sobie, zbuduję ten biznes troszeczkę na nowo, zbuduję ten biznes silny, zbuduję odważny. Będą inni ludzie, którzy przyjdą do pracy. Drugim przełomem było decyzja o rozwinięciu salonu, o zatrudnieniu jeszcze większej liczby ludzi, decyzja o rozwoju gabinetów, decyzja o tym, że będę zatrudniać personel po tej pierwszym załamaniu, że będę rozwijać ten salon, będę zatrudniać ludzi. Ja odchodzę od pracy po to, aby się szkolić, aby się specjalizować w rozwijaniu, w zarządzaniu, w prowadzeniu tego biznesu. Ostatnim takim przełomowym momentem, o którym chciałam powiedzieć, była pandemia. Miałam zaplanowaną start kampanii promocyjnej mojej marki modowej, mojej marki fartuszkowej. I tak naprawdę to był trzeci taki przełomowy, odważny moment, w którym stwierdziłam, że muszę działać, że to nie jest czas, w którym wycofam się z projektu, wycofam się z realizacji, w którym odwołam sesje zdjęciowe, przestanę szyć produkty, przestanę je promować, przestanę szukać kanałów dystrybucji. Wyłączyłam drugi bieg, przyspieszyłam, robiłam sesję produktową moich fartuchów i to był trzeci taki przełomowy, odważny moment, który dzisiaj mi procentuje.